Przyszłoroczni maturzyści mogli poznać ofertę uczelni na targach edukacyjnych Salon Maturzystów 2012. W gościnnych progach Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy pojawiło się wielu uczniów z kujawsko-pomorskich szkół, którzy myślą o rozpoczęciu studiów. Dla młodych ludzi ważne okazały się także wskazówki od przedstawicieli Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej.
Zanim nasz zdający przystąpi do egzaminu maturalnego, to obecnie jeszcze jako uczeń klasy maturalnej musi do 30 września wypełnić deklarację o egzaminie maturalnym. I prośba moja gorąca do wszystkich maturzystów, aby czytali ze zrozumieniem wszystkie zapisy, które tam są i dokładnie wypełnili wszystkie pola, które są zawarte w tej deklaracji. Kolejna sprawa, trzeba dobrze przemyśleć do 7 lutego, kiedy to jest termin ostateczny złożenia deklaracji, czy jeszcze chcę cokolwiek zmienić, czy jeszcze jakiś przedmiot będzie mi potrzebny do rekrutacji na mój wymarzony kierunek studiów. I kolejna rzecz, kolejny termin, który jest taki bardzo ważny, to jest 9 kwietnia, kiedy należy do 9 kwietnia 2013 roku złożyć bibliografię w macierzystej szkole, która jest nieodzownym warunkiem dopuszczenia do egzaminu ustnego z języka polskiego.
Wśród edukacyjnych ofert nie zabrakło też Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, który jest największą bydgoską uczelnią. Maturzyści mogli zapoznać się z edukacyjną ofertą UKW, ale także z pozanaukowymi propozycjami.
Prezentujemy swoją ofertę dydaktyczną. Ta oferta obejmuje w tej chwili 32 kierunki studiów na 7 wydziałach. To jest taka oferta, którą dysponujemy na dzień dzisiejszy. Najprawdopodobniej w najbliższych miesiącach pojawią się jeszcze nowe kierunki. Mogę mówić w tej chwili już o jednym, do którego uruchomienia przygotowania trwają. Myślę tutaj o logopedii. Logopedia dotychczas była specjalnością w ramach kierunku pedagogika. Od przyszłego roku akademickiego proponujemy utworzenie kierunku studiów logopedia, który będzie obejmował wiedzę z zakresu nauk humanistycznych, społecznych.
Jakie wrażenia po salonie maturzystów? Czy już wiesz, co chcesz studiować?
Myślę, że trochę mnie tak bardziej przekonało, co mam zdawać na maturze i gdzieś dalej.
Wybrany kierunek?
Chyba biotechnologia.
Jak podoba Ci się oferta? To, co dzisiaj możemy znaleźć tutaj na UKW?
No jest bardzo interesujące, bo jest, no wszystko jest rozwinięte bardzo i bardzo ciekawie to wszystko.
Czy jakieś szczególne stoisko przyciągnęło Twoją uwagę?
Nie, myślę, że nie. Wszystkie <laughs> były fantastyczne.
Kolega?
Karol Nowakowski, Zespołu Szkół nr 1 w Inowrocławiu imienia Jana Pawła II. No, na pewno takie salony maturzystów są przydatne. Na pewno można się dużo dowiedzieć, porozmawiać z każdym i warto na pewno przyjechać tu.
Czy już teraz wiesz, co chcesz studiować?
Nie za bardzo jeszcze, ale tak celuję w wychowanie fizyczne, tak. To nad tym się zastanawiam najbardziej.
To nie ostatnia impreza dla maturzystów na UKW, bo na początku 2013 roku odbędą się drzwi otwarte, na które już teraz serdecznie zapraszamy.